Harda Horda, Targi Kielce 2019. Tym razem jesteśmy na stoisku KCMC. Generalnie zaprezentujemy Wam nową kasetę, która jest sygnowana również nowym brandem. Trochę nie wiedzieliśmy na początku, jak się to czyta. Zostało nam to przedstawione tutaj na stoisku. Uwaga. NoW8, czyli warto nie czekać. Kaseta dosyć ciekawa. Przede wszystkim zakres 52 do 9. Jest to kaseta przeznaczona pod napęd SRAMa. 5 najwyższych koronek to jest aluminium, pozostałe to jest stal. Kaseta bardzo lekka, konkurencyjna, jeśli chodzi o wagę z tymi komponentami SRAMa. Cena również całkiem atrakcyjna. Za samą kasetę producenci chcą około 250 euro. Jedyna modyfikacja, która jest potrzebna do tego, żeby taką kasetę zastosować w naszym rowerze, są to, uwaga, asymetryczne kółeczka, które również możemy dostać właśnie w takim zestawie z boksem. Wtedy cena całego zestawu to jest 280 euro. Dodatkowo na stoisku mamy tutaj również kasetę przeznaczoną pod system Shimano, czyli tutaj już oczywiście najmniejsza koronka jest nieco większa, czyli tutaj klasycznie jak to w Shimano 11 zębów. Jeśli chodzi o największą zębatkę, również jest to 52, czyli duży, duży zakres. Na stoisku oczywiście mamy również inne, starsze rozwiązania, wiele dedykowanych właśnie pod system Shimano, kilka pod system SRAMa. Jeśli chodzi o właśnie tą kasetę, którą wcześniej prezentowaliśmy, występuje w różnych kolorach. Tutaj akurat mamy wersję niebieską, ale jest również wersja różowa, żółta z tego co widzę oraz czerwona i chyba najbardziej taka designerska, która jest dostępna i jest to złota właśnie kaseta.